Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i... Dopiero tu był, za górą już znikł, tak przemknął obok mnie i obok ciebie. We włosach miał wiatr, a w ręku róży kwiat. Do kogo mógł jechać, ja nie wiem. Na głowie miał kask, na kasku był pas, a motor jak niebo błękitny. I śpiewał pod nosem melodię półgłosem o chabrach, co właśnie przekwitły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ja mam sposób, co przyda się na niepogodę, na chorą nogę dam ci dobrą radę, zanim odjadę. Pakuj, bracie, plecak duży, szykuj motor do podróży, Simson, Szwalbe, już gaźnik wyregulowany, nasmarowany, łańcuch i łożyska, reflektor czysty, miksol z wachą wymieszany, silnik dźwięczy jak organy. Lecz bywa na złość, bo taki jest los i Simpson się w drodze popsuje. Zawiesi się pływak lub rura się kiwa, a gaźnik rozreguluje. Klucz, młotek i drut pomogły, to cud, bo Simpson znów mruczy wesoło. Ja nucę pod nosem melodię półgłosem i uśmiech rozsyłam wokoło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ja mam sposób, co przyda się na niepogodę, na chorą nogę dam ci dobrą radę, zanim odjadę. Pakuj, bracie, plecak duży, szykuj motor do podróży, Simson, Szwalbe, już gaźnik wyregulowany, nasmarowany, łańcuch i łożyska, reflektor czysty, miksol z wachą wymieszany, silnik dźwięczy jak organy. Raj, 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 fariba di ba du ba da ba da, riba di ba di ba da. Ja mam sposób, co przyda się na niepogodę, na chorą nogę dam ci dobrą radę, zanim odjadę. Pakuj, bracie, plecak duży, szykuj motor do podróży, Simson, Szwalbe, już gaźnik wyregulowany, nasmarowany, łańcuch i łożyska, reflektor czysty, miksol z wachą wymieszany, silnik dźwięczy jak organy.
Moped. Wenn repariert, folgen Sie den Anweisungen, Handschuhe und schützen Sie Ihre Ohren. Ich wünsche Ihnen eine gute Reise und viel Lächeln.